Popatrzcie na to! Dla nas handel na Odrze, o to nie wolno, nein, bo to środowisku szkodzi. A po niemieckiej stronie Odry?
No i dojechaliśmy. Elektrownia w Lonen w Niemczech, sztułm hafen. Jak widać, jeden zestaw trzy i pół tysiąca ton się rozładowywuje. Także jak widać na załączonym filmie, transport śródlądowy się nie opłaca.
A co przy okazji widzicie na tym filmie? Dla nas węgiel to jest nein, bo szkodzimy atmosferę. A w Niemczech, a tu już węgiel jest dobry.
No i proszę bardzo, elektrownia węglowa pełną parą idzie, wiatraczki stoją, nie ruszają się. Tak to się odbywa w Niemczech, a ja wiozę trzy i pół tysiąca ton węgla właśnie do tej elektrowni.
Polityka bez cięć, bez komentarzy. Tylko fakty. Został.